Cześć Wam. Dzisiaj taki szybki, krótki film o silnikach 1.2 PureTech Peugeota. Kręcę ten film, bo wczoraj miałem klienta na całkiem inny samochód, nie na ten, ten też jest na sprzedaż. I jak usłyszał, że jest silnik 1.2 w samochodzie, to stwierdził, że to jest złom i go skreślił. I tak sobie pomyślałem, że należy się kilka wyjaśnień o tym silniku. Żeby nie było, ja jestem fanem V8, V6 i ewentualnie rzędowych szóstek. Nie jestem fanem silników 1.2. Nie zmieniłem swojego stanowiska w tym temacie. Natomiast chcę o tym silniku powiedzieć taką konkretną prawdę. To jest naprawdę genialny silnik. Na przykład zobaczcie, tutaj w tym samochodzie jest 1.2, to jest w tej średniej mocy, już ma turbosprężarkę, ma 110 koni. On ma, z tego co pamiętam, około 210 Nm dostępnych już od 1750 obrotów. Jest naprawdę genialny, jest genialnie zrobiony. Jak się pojawił, zebrał mnóstwo nagród. Natomiast ten silnik jest jakby ofiarą producenta tego silnika. No, PSA spierdoliło to i to niesamowicie. I tak wam tylko powiem, jakbyście kupowali takie auto, bo nie skreślajcie ich absolutnie, bo to są naprawdę dobre silniki. Tylko największy problem w tym silniku był z częstotliwością wymian oleju i producent, z tego co pamiętam na początku, tu musiałbym sprawdzić, zalecał co 25 tysięcy lub co 2 lata. No i to zabijało dokładnie ten silnik. Co się dzieje w tym silniku? Jaki jest jego problem? Te silniki się zacierają i to jest prawda, ale to nie dlatego, że one są jakby wadliwie konstrukcyjne, tylko rozrząd jest napędzany paskiem w kąpieli olejowej, co jest rzadko spotykane i to jest naprawdę dobre rozwiązanie, ale w tym silniku podczas jazdy na zimnym przedostaje się benzyna do oleju. Tego możecie nawet nie zauważyć. Powiedzmy, że jeżeli do miski wchodzi 3,5 litra oleju, to jest pełne napełnienie z filtrem, to jak nam przybędzie w ciągu powiedzmy roku setka, dwie setki paliwa, to wy tego nie zauważycie nawet na miarce. A właśnie to paliwo, które się przedostaje do silnika, ono powoduje rozpuszczenie paska rozrządu i ten pasek się siepie i rozrząd się nie zrywa, przynajmniej w większości przypadków się nie zrywa, nie wiem, może były takie przypadki, natomiast siepie się pasek i zatyka smok. Smok, przez który ciągnie olej, pompa olejowa do smarowania silnika, ponieważ jest zatkana, w pewnym momencie silnik traci smarowanie, no i wtedy już wiecie, co się dzieje. No wtedy ten silnik już jest naprawdę złomem. Ale to nie jest wady konstrukcyjnej jakby bloku, tłoków i czegokolwiek, tylko z powodu tego pieprzonego paska w kąpieli olejowej, który może był z niewłaściwych materiałów, a przede wszystkim największą problemem tego silnika jest częstotliwość wymian oleju. I zobaczymy, to auto mamy od nowości, to jest chyba 17 rocznik, ono ma przejechane tylko 43 tysiące kilometrów. Powiem Wam, czego tu nie robię i co warto, jakbyście kupowali takie auto, na co zwrócić uwagę. Zobaczmy, mamy fabryczny pasek rozrządu, specjalnie go tu zostawiłem, Maciej później pokaże, jego tu widać z tej strony i widać, że się nie siepie. I teraz, jeżeli samochód ma fabryczny pasek, nie było odkręcana miska olejowa, widać, że to są fabryczne śruby i nic nie było grzebane, a pasek nie jest posiepany, to możemy być na 100% pewni, że silnik jest w idealnym stanie. Maciej tu dołączy zdjęcie, taką przebitkę właśnie klient kupił niedawno, nasz klient kupił sobie samochód dokładnie z tym silnikiem i przyjechał do nas na kontrolę, miał podobny przebieg, ale auto było dużo młodsze, żeby sprawdzić, czy już się coś nie dzieje z paskiem. Więc ściągnęliśmy miskę olejową, chociaż tutaj u nas nawet po spuszczeniu oleju kamerą żeśmy zaglądali i patrzyliśmy na smok, też jest w cudownym stanie, idealnym. Więc zobaczyliśmy smok, tam nie było żadnych drobinek paska. Pasek był w idealnym stanie, tak jak jest tutaj w tym silniku. I jeżeli mamy nieposiepany pasek, to mamy naprawdę rewelacyjny samochód, rewelacyjny silnik, można go śmiało kupować. Tylko zwróćcie uwagę, czy to auto już nie było wcześniej jakiegoś Mirka albo Janusza, bo jeżeli ten samochód, powiedzmy, był w początku tego przycierania się i ktoś rozebrał ten silnik, wyczyścił, wymył, założył nowy pasek, to to auto będzie chodziło, ale już nie tak jak powinno, no bo już częściowo jest przytarte, czyli najważniejszym przy zakupie 1.2 silnika jest sprawdzenie, czy jest oryginalny rozrząd i czy ten pasek się nie siepie. Jeżeli się pasek nie siepie i nie zatyka wszystkich kanałów olejowych, smarnych i tak dalej, to możemy bezpiecznie ten silnik kupować. Pozdrawiam i do zobaczyska.